Zrobiliśmy to, co trzeba zrobić, by zniszczyć miasto. Jesteś gotowy na to?
Jestem na to gotowy.
Buhahahahaha. Jesteśmy niepokonani. Nie tak prędko, skurwysyny. Wiem, co chcecie zrobić, ale ja na to nie pozwolę. O cholera, otwieraj szybko odbyt. Nie mogę pozwolić na to. To było bardzo dobre. Musimy uciekać stąd bardzo szybko.
Nie mogę uciec, straciłem za dużo mocy. Ratuj się sam.
Cholera. Nie tak prędko, skurwysyny. Orzęż w dupę.
O.
Jeszcze się zobaczymy, tej głupi choju. Dziękuję wam, przyjaciele, za tak wielką pomoc w bitwie z tymi dwoma patafianami.
Oj Bezi, nie ma za co.
Jak to nie ma? W nagrodę pójdziemy na piwo.
Taką nagrodę to ja przyjmuję.